Dzień dobry. Witamy Was, kochane dzieci, w Zespole Szkół Technicznych. Miło jest nam Was gościć. Obejrzycie dziś spektakl o bajce o Królewnie Śnieżce, która jest przestrogą, że choć prezenty dają, ludzie źli być mogą. Oglądajcie uważnie. Zapraszamy. Dawno, dawno temu żyła sobie mała królewna. Miała na imię Śnieżka, bo jej skóra była biała jak śnieg. Mama królewny zmarła, gdy ta była jeszcze całkiem maleńka, a tata król ożenił się ponownie. Jego wybranka była kobietą bardzo piękną, ale próżną i złą. Nowa królowa miała magiczne zwierciadło, do którego często zwracała się z takim pytaniem.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
A zwierciadło odpowiadało.
Na całym świecie nie ma piękniejszej od ciebie, królowo.
Za każdym razem zła władczyni uśmiechała się złowieszczo, zadowolona z takiej odpowiedzi lusterka. Mijały lata, aż pewnego dnia, jak co dzień królowa zapytała lusterka.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Tego dnia odpowiedź lusterka zaskoczyła królową.
Królowo, wciąż jesteś bardzo piękna, lecz Śnieżka, twoja pasierbica, dorosła. I teraz to ona jest najpiękniejsza na świecie.
Królowa wpadła w wściekłość. Rzuciła w magiczne lustro trzewikiem i z furią krzyknęła do służby.
Myśliwego! Natychmiast przyprowadzić mi tu myśliwego!
Biedak gnał do zamku, ile tylko miał siły. Wiedział, że królowa jest zła, a jak wpadnie w gniew, bywa bardzo zła. Zjawił się zatem w komnacie już po kilku minutach.
Jestem, o pani. Czym mogę służyć?
Natychmiast pojmij Śnieżkę, potem zaprowadź ją do lasu i zabij! Przynieś mi jej serce! Chcę jej serce!
Biedny myśliwy wiedział, że nie może się sprzeciwić królowej, ale było mu bardzo żal biednej Śnieżki. Zabrał wystraszoną królewnę do lasu, ale zamiast spełnić żądanie okrutnej władczyni, przyklęknął obok dziewczynki i cicho rzekł.
Uciekaj, królewno. Zamiast twojego dobrego serca zaniosę królowej serce jelenia. Na pewno się nie zorientuje.
Jak pomyślał, tak zrobił. Macocha z triumfującą miną wzięła serce jelenia, myśląc, że to serduszko zgładzonej królewny, i wyrzuciła je do kosza.
I po problemie.
Śnieżka błądziła i błądziła po lesie przez całą noc. Aż nagle ujrzała chatkę w samym środku wielkiego i ciemnego lasu. Zapukała, ale nikt nie odpowiedział. Zapukała po raz drugi i trzeci, ale i tym razem nikt jej nie otworzył. Nacisnęła lekko klamkę i okazało się, że drzwi były otwarte. Śnieżka postanowiła więc wejść do środka chatki, by chwilę odpocząć.
O, kto tu może mieszkać? To trochę niegrzeczne wchodzić do czyjegoś domku bez zaproszenia, ale jestem taka zmęczona, że muszę się położyć. O, w tym domku jest aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem łóżeczek. Malutkich, bo malutkich, ale ja jestem nieduża, na pewno się zmieszczę.
I rzeczywiście w tym dziwnym małym domku było 7 takich samych, równo zasłanych łóżeczek. Zmęczona Śnieżka natychmiast usnęła. Po jakimś czasie, gdy królewna słodko spała, do chatki wrócili jej mieszkańcy. Były to krasnoludki, które w ciągu dnia ciężko pracowały w kopalni. Przyglądały się jej oczarowane urodą nieznajomej.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzywkami nasze budki, hopsasa, hopsasa, jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak, gdy ktoś zbłądzi, to trąbimy, tru tu tu, tru tu tu, gdy ktoś senny, to uśpimy, lu lu lu, lu lu lu, gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka, ajajaj, ajajaj, to zapłacze nie zabudka, ojojoj, ojojoj.
Jest olśniewająca niczym diament.
Jest piękna jak świeży powiew wiosny.
Wszystko dobrze, tylko ona śpi w moim łóżeczku.
Cicho bądź, bo jeszcze ją zbudzisz.
Jest taka słodka.
Słodka, nie słodka, śpi w moim łóżku.
Niezadowolony głos krasnoludka zbudził śpiącą dziewczynkę.
O, kim jesteście?
Tak się składa, że jestem właścicielem łóżka, w którym śpisz.
Ojej, przepraszam, ale byłam taka zmęczona, że musiałam się położyć.
Tak się składa, że też jestem zmęczony. Cały dzień pracowałem w kopalni.
Biedaku, na pewno jesteście głodni. Ugotuję wam pysznej zupki.
O, i w końcu mówisz rozsądnie.
Nie bądź taki złośliwy. Lepiej zapytaj się tej pięknej pani, jak ma na imię.
Jestem Śnieżka. Miło mi was poznać.
Królewna szybko i sprawnie ugotowała krasnalom zupę, a potem przy wspólnym posiłku opowiedziała im swoją historię i podziękowała za ich gościnność.
Jak będziesz nam gotować takie zupki, to możesz zostać.
Jesteście dla mnie tacy mili. Upiekę wam jeszcze ciasto.
Żeby w domu było miło,
Tak, tak, tak.
Żeby coś dobrego było,
Tak, tak, tak.
By pachniało wakacjami,
Tak, tak, tak.
Zrobię ciasto ze śliwkami,
Tak, tak, tak.
Szklankę mąki, cukru, szklankę, zaraz wsypię do miseczki, potem proszku do pieczenia, dodam jeszcze 3 łyżeczki i 2 jajka i na koniec roztopionej margaryny i zamieszam tylko tyle, by się razem połączyły. Najłatwiejsze ciasto w świecie.
Tak, tak, tak.
Nic a nic się go nie gniecie.
Tak, tak, tak.
Ty potrafisz także upiec.
Tak, tak, tak.
Nawet gdy nie jesteś zuchem.
Tak, tak, tak.
Możesz zostać tu bez względu na wszystko. Będzie nam bardzo miło, jeśli zechcesz mieszkać razem z nami.
Tak, zostań z nami!
Śnieżka z ogromną przyjemnością przystała na propozycję nowych przyjaciół. Odtąd żyli w zgodzie i miłości. Śnieżkę po dniu pełnym wrażeń zmorzył sen.
Ty z tej ponurej wielu szarych dni kradniesz moje serce już Musisz być księciem, tylko ty, mało co i przytaknęłabym. W tej rutynie coś z miłości drwi. Ty jesteś obok mnie, obok mnie, obok mnie, obok mnie. Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem, nikt po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek. Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie. Przez ten mur dziś zasłonię drogi pełno chmur, przez czerwone światła gorzkich słów. Przez miasta kłamstw muszę i biec do dnia, by poznać jedno z prawd. Ty i ja, zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem, ktoś po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek. Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie. Rzeczywistość i marzenie muszą się wciąż do nas bić. Naszą bajkę dziś codziennie, skrytą w grozie zwykłych dni. Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem, ktoś po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek. Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie.
Tymczasem zwierciadło wyjawiło wielki podstęp dobrego myśliwego.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Królowo, Śnieżka wciąż żyje, myśliwy cię oszukał. Najpiękniejsza na świecie królewna mieszka teraz w lesie, w chatce krasnoludków.
Nie, nie, nie. Tym razem sama się tym zajmę. Ona musi umrzeć. To ja jestem i będę najpiękniejsza.
Założyła wielki kapelusz i starą suknię. Wzięła kosz pełen wstążek i ruszyła do lasu. Po niedługim czasie znalazła Śnieżkę, która przed domkiem pieliła kwiatuszki.
Dzień dobry, dziewczynko. Zobacz, co dla ciebie mam. Kosz pełen wstążek. Proszę, weź, przymierz tę zieloną.
Dziewczynka nie umiała odmówić. Wtedy królowa przywiązała ją w talii wstążką, którą zacisnęła tak mocno, że pozbawiła Śnieżkę tchu. Królewna zemdlała, a królowa odeszła do swojego pałacu.
Pracy co dzień grzechowo, lecz nas nie przeraża to. Chcesz mieć więcej, a nie mniej. Do roboty serce miej. Kijo skacze hop, hop, krasnoludką hop, hop, mocny z siebie chłop, chłop, karmy ziemi trop, trop, młoty walą łup, łup, a ty bracie rób, rób, lubisz stać jak słup, słup, tylko świetnie trup. La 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 la.
Krasnoludki natychmiast przecięły wstążkę ściskającą Śnieżkę. Królewna po chwili doszła do siebie. Opowiedziała zatroskanym krasnalom, co się wydarzyło.
Śnieżko, zachowałaś się bardzo nierozsądnie. Nie możesz nikogo więcej wpuszczać do środka.
Wkrótce, dzięki zwierciadłu, królowa odkryła, że jej plan się nie powiódł i Śnieżka nadal żyje. Wtedy wzięła zatrute grzebienie. Ponownie się przebrała i udała do rywalki. I tym razem zastała dziewczynkę siedzącą przed domkiem. Śnieżka bowiem bardzo lubiła zajmować się kwiatkami i bardzo o nie dbała.
Dzień dobry, dziewczynko. Zobacz, co dla ciebie mam. Śliczny prezent dla ślicznej dziewczynki. Proszę, wepnij we włosy.
Królewna bez namysłu posłuchała i wpięła grzebień we włosy. Trucizna zaczęła działać natychmiast. Królewna znów zemdlała. Ale i tym razem odratowały ją krasnoludki, które wcześniej wróciły do domu.
O nie!
Szybko wyjęły grzebień z włosów przyjaciółki. Uratowały ją. Śnieżka opowiedziała krasnalom, co się wydarzyło.
Kochana, prosiliśmy cię, żebyś nikogo nie wpuszczała do domu i pod żadnym pozorem nie przyjmowała podarków od kogoś, kogo nie znasz. Musisz o tym pamiętać, mimo że jesteś taka malutka jeszcze.
Śnieżka obiecała krasnalom, że nie będzie przyjmować podarków od nikogo, kogo nie zna. Ale jak się okazało, nie wytrwała długo w tym postanowieniu. Zła królowa znowu za pośrednictwem czarodziejskiego lustra dowiedziała się, że plan zgładzenia rywalki i tym razem się nie powiódł. Więc wymyśliła nowy sposób, by pozbyć się Śnieżki. Znowu przyszła pod dom królewny. I tym razem dziewczynka była zajęta pielęgnacją kwiatów. Przebrana za staruszkę, królowa celowo wywróciła koszyk, z którego wysypały się zatrute jabłka.
Jestem taka zmęczona, a ten koszyk taki ciężki. Proszę, pomóż mi, dobre dziecko.
Śnieżka miała bardzo dobre serduszko, więc natychmiast ruszyła, by pomóc przebranej staruszce. Kiedy pozbierała jabłka i oddała koszyk złej królowej, ta wyciągnęła jedno z jabłek i podała je królewnie, mówiąc:
Proszę, weź sobie dziecko, jest takie słodkie jak ty.
Dziewczynka wzięła jabłko od złej władczyni, przebranej za staruszkę, ugryzła je i natychmiast osunęła się na ziemię.
Urodę mam jak nikt i sławę i pieniądze. Ja tu rządzę, świat cały po to jest, by sycić moje żądze. Ja tak sądzę, każdego wroga w mig w pazury śmierci wsadzę. Bo mam władzę, nie widzę Śnieżki już tej kuchty u karzełków. Każdego wroga w mig w pazury śmierci wsadzę. Bo mam władzę, nie widzę Śnieżki już tej kuchty u karzełków. W zwierciadełku.
Śnieżka więcej się nie obudziła. Nie pomogły nawet krasnoludki, które pod wieczór pojawiły się w chatce w lesie. Śnieżka była taka piękna, że krasnoludki nie chciały jej pochować i umieściły ją w kryształowej trumnie. Co wieczór też tańczyły nad nią taniec miłości i rozpaczy.
Nie spała, nie wie mi, kolejne wiosny omijały ją. Tyle nocy, tyle dni, nie było jej dla świata. Odrzucił dla nią czar, zapomniała kim naprawdę jest. Dzisiaj budzi się, a ja śpiewam jej. Płacz, płacz, niech popłyną strumieniami twoje łzy. Płacz, płacz, za te wszystkie noce, za te wszystkie dni. Płacz, płacz, w słonym deszczu umyj oczy z reszty snu. Już dobrze jest, dobrze już. Pewnego dnia przez las przejeżdżał książę z pobliskiego królestwa. Zatrzymał się w domu krasnali. Te poczęstowały go sokiem z wiśni i powiedziały historię Śnieżki. Książę zapragnął zobaczyć królewnę. Gdy tylko wszedł do domu i zobaczył leżącą piękność, zaśpiewał jej taką piosenkę.
Śpiąca królewno, śpiąca królewno, może wiatr podpowie mi, gdzie mam szukać ciebie dziś. Śpiąca królewno, śpiąca królewno, może wiatr podpowie mi, gdzie mam szukać ciebie dziś. Już niedługo pójdę w dal, powędruję dalej w świat. Spojrzę w morze nad błękitem, jak sprzed wielu lat. Śpiąca królewno, śpiąca królewno, może wiatr podpowie mi, Gdzie mam szukać ciebie dziś? Śpiąca królewno, śpiąca królewno, może wiatr podpowie mi, gdzie mam szukać ciebie dziś?
Książę, oczarowany urodą, pochylił się i złożył na jej czole pocałunek. Śnieżka, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, otworzyła oczy.
Żył przed laty bardzo dobry, mądry król. Był bogaty, ale w zamku źle się czuł. Nie miał żony, więc mu serce ściskał żal. Był bogaty, ale za to źle się czuł. Mała, śpiąca królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, śpiąca królewna, niech bierze dzisiaj z królewiczem ślub. Mała, śpiąca królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, śpiąca królewna, niech bierze dzisiaj z królewiczem ślub.
Piękna pani, czy zostaniesz moją żoną?
Z przyjemnością. Książę poprosił, by Śnieżka pojechała z nim do pałacu. Zabrała ze sobą oczywiście swoich przyjaciół krasnali. Wkrótce Śnieżka i przystojny książę wzięli ślub i żyli długo i szczęśliwie. Zastanawiacie się pewnie, co stało się ze złą czarownicą. Gdy król dowiedział się o jej wybrykach, kazał ją zamknąć w ciemnym lochu, aby nigdy nikomu nie zrobiła już krzywdy. Znowu dobro zwyciężyło zło. Pamiętajcie o tym, drogie dzieci, że zawsze osobę, która czyni zło, spotka zasłużona kara.
Miłością wielki dar, wzięła się piękny żar.
Oby miłość skończył się sen, sukni bieli się sen, śmiech ostatni pieśń, miłość to wielka rzecz, miłość pokona zło, warto uwierzyć w to. Zamiast wciąż sobie śnić, lepiej w miłości żyć. Miłość pokona zło, warto uwierzyć w to. Zamiast wciąż sobie śnić, lepiej w miłości żyć.